Dochodzi godzina siódma rano, jesteśmy już na miejscu. Wracamy na miejsce, gdzie na pola, gdzie kiedyś stała pięćsetletnia wioska. Tutaj na tych górkach. Dzisiaj już jej nie ma, no od stu lat już jej nie ma, ale wychodzą fajne fanciki, fajne sreberka stare. Także mam nadzieję, że coś dzisiaj fajnego znajdziemy. No i przy okazji, słuchajcie, zapraszam wszystkich do naszej grupy na Facebooku. Grupa nazywa się Klub Włóczykijów. Tam na dole pod filmem postaram się puścić linka. Wchodźcie, lajkujcie, zapisujcie się. Fajne filmiki, także te zagraniczne znajdziecie na tej grupie. No dobra, nie będę przedłużał. Spotykamy się przy pierwszym ciekawszym dołku. Oby nam się coś tutaj fajnego trafiło. No jest pierwszy ciekawszy sygnałek. Mam słuchawki na uszach, tak więc wy tego nie słyszycie. Gwizdka. Gdzieś jest tutaj. A i jest moniak. Pierwszy sygnał i jest moniak. Pierwszy sygnał i moniak. No jestem dzisiaj Serdzim. Serdzi tutaj kopie obok. No a ja trachnąłem boratynę. Pierwszy sygnał na szczęście. <laughs> No fajnie. Dobra. Aby to szczęście na dzisiaj nas dzisiaj nie opuściło. No jak widzicie, pole zaorane, ale nie posiane. No i po chwili Serdzi ma pierwszą swoją monetkę. Cóż to jest?
To nie, nie buratynka.
Nie boratynka.
Zobacz, jaka gruba.
Ale to już będzie ten dwudziesty wiek, bo z kantem, wiesz. Chociaż ona taka niekształtna, wiesz.
Mhm.
Może coś być starszego niż, niż dziewiętnasty, dwudziesty wiek. O tego sygnału nie nagrywałem. Z tej dziurki wyszedł pierścioneczek. Malutki, bo malutki, ale jest oczko. Zielone chyba. No fajowy. <laughs> Pole przechodzone przez dziesiątki poszukiwaczy, a jednak coś, coś tam jeszcze wychodzi. Mam pierścioneczek z oczkiem. Jest sygnałek. Trochę rozmyty. sto dwa, sto trzy na alterze.
Czy będzie to jakiś śmieciuch? Dzisiaj mam kamerkę na głowie. Trochę to jest takie niewygodne dla mnie, ale fajnie chyba wam się ogląda w tym momencie. No i równiutko, nie wiem czy widać, dziewięćdziesiąt siedem, sto, sto jeden. Sygnał jest na wierzchu. Chodź do tatusia. Jest, jest moneta. Jest moneta. Co to jest? pięć groszy P R L. <laughs> A jednak P R L też tu wychodzi. No szkoda, że nic nie trzeba. To co, kochani, kopiemy kolejny sygnałek. sto dwanaście, sto trzynaście. Czyściutki sygnał monetkowy, ale czy to będzie moneta? Gdzieś tutaj. Sygnał się zmienił na rozmyty, czyli pewnie złomek. W dalszym ciągu tutaj. Wyszedł na wierzch. O cholewcia. Jest, jest. <laughs> Spójrzcie, coś dużego. Chyba nie, nie dziabłem szpadlem. Coś dużego i to starego. Mm-hmm. No nie wiem. Cóż to może być. Dobra, oczyszczę i wam pokażę.
No i tak to wygląda po wstępnym oczyszczeniu. Wygląda mi to na grosza pruskiego. Zaczyna przesychać. No niewiele widać. Stan taki nieciekawy, ale duża, fajna monetka. Pewnie już widzicie ją tutaj na filmiku u góry, na zdjęciu, jak to wygląda. No fajnie, fajnie, że takie duże monety jeszcze tutaj wychodzą. No i sykamy kolejny sygnał do kopania. Niski, siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt dwa. Cóż to wyjdzie? Jest gdzieś tutaj. Gdzieś tu uciekło. Mhm. Gdzieś tutaj. Jest monetka. Jest monetka. Jest Boratini. Bora... Cholewcia, nie uciekaj mnie tutaj. Boratini numer dwa dzisiaj. Okej. Fajowo. No teraz taki dołek wykopałem. Sypnąłem na bok. Sygnał sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem. No i szukamy. Jest maniak. Jest ma pięćdziesiąt groszy. Ale pięknie zaświeciło. <laughs> pięćdziesiątka współczesna. sto, sto trzy, sto pięć. Czyżby kolejny, kolejna boratyna? Jest gdzieś tutaj.
Czy po prostu śmieciuch. Jest. Nawet nie pikło. Chyba mam słabe baterie w tym pointerze. No bo tak cienko mnie zbiera. Prawdopodobnie boratyna. Stan kolejny wycieruchowy niestety. Chociaż coś tu widać. Po oczyszczeniu. Fajnie. Coraz silniej ten wiaterek wieje. Chyba będę musiał mówić głośniej. sto trzy, sto pięć. Kopiemy. Jest tutaj. Tylko gdzie? I co? Kolejna boratynka. Tak jest. Kolejny boratini. Boratini. Prawdopodobnie. Dobra, do następnego dołka. No tu już w tym dołku kopu-, kopnąłem sygnałek. Jest tutaj siedemdziesiąt coś. No i e, boratini pewnie. Pewnie boratini. I to taki ogryzek niestety. Dzisiaj mam szczęście do boratynek. osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt trzy. No ja powiem wam, że liczę na sreberko wreszcie jakieś fajne stare z tego pola. Kilka fajnych sztuk już tu kiedyś wyszło. Czy tym razem będzie sreberko? Czy złomek? Gdzieś to znikło. Tak wygląda kopanie na żywo i szukanie.
Nie jest tak kolorowo, jak to wygląda na filmikach. Jak widzicie. I gdzieś ucieka. No, mam w ręku. Kulka szrapnelowa czy muszkietowa? Muszkietowa chyba. Będzie monetka czy nie? Ja obstawiam, że tak. Jest monetka. Jest monetka. I to będzie grosz Stanisława Augusta. Nie. Chyba grosik. Tak, S A P. Stanisław August Poniatowski. Dobra, schodzimy z tego pola powolutku. Pojedziemy w inne miejsce. Może tam nam szczęście dopisze. Dobra, schodzimy z tych pól. Jedziemy w inne miejsce. No co tam Sergi natrzepał? A też boratyni. Boratyni, coś, tak by jakiś obrączka stara, prawdopodobnie. No i same boratynki, tak? No, a to co to?
Grosz.
Grosz polski jakiś, to tam dziewiętnasty wiek prawdopodobnie. Dobra, z tego pola schodzimy bez sreberka. Jedziemy dalej. No, jesteśmy kawałek drogi od tamtego pola, od tamtej miejscówki. No, przeszedłem kilkaset metrów, trochę śmieci. Teraz znalazłem pocisk muszkietowy. Zobaczymy, jak nic tu nie będzie wychodziło. Jedziemy dalej. Szykuje się pierwszy ciekawszy fancik. Tam był ten pocisk muszkietowy. A ja mam tutaj guziora. Hmm. Będzie jakaś cyfra czy gładki? No nie widać za bardzo. Chyba gładki. Idziemy w kierunku auta, bo totalnie nic tu nie wychodzi. Ale jak to zwykle bywa, w drodze do auta wychodzą monetki, widzicie? Z tej dziurki.
Jest monetka. O, o. O, o. Co to jest? Nie, guzior. A zaczął się fajnie złocić. Hmm. Już myślałem, że złotko. <laughs> Pierwsze w życiu, ale jednak nie. Cóż to jest? O, fajny. Zarąbisty. Patrzcie. Carski orzeł. Co prawda bez ucha, ale zarąbiasty. Zarąbiasty. Kiedyś był złocony. Fajowy. Cudeńko. Widzicie już pewnie fotografię w rogu na monitorze. Fajny. Mm. Dobra. Jeżeli coś w drodze do auta znajdę, to oczywiście wam pokażę. A z tego dołka w drodze do domu, <laughs> do domu, nie do domu, do auta. Patrzcie. Takie coś zarąbiaste. Jakiś wojak na koniu. Chyba jeszcze chwilę się tutaj zatrzymam. No bo jak taki guzior carski wyszedł. Taki oto wojak z plecakiem. Piszcie w komentarzach, co to może być. Ja nie mam pojęcia. Ołowiane. Fajny, fajny fancik. Ale z tamtego pola żeśmy zrezygnowali. Nic ciekawego nie chodziło. Jesteśmy na naszych wykopach. Jest fajny fancik. Po około pięciu minutach, proszę bardzo, wychodzi takie cosik. A cóż to jest? Dobra, obczyszczę i wam pokażę. No i patrzcie, jest petarda. Piękny guzior. Jakiś chyba szlachecki. Z koroną. Liczba tych pałek na koronie oznacza, jaki poziom tego szlachcica był. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć pałek. Tu na dole pod spodem jakiś napis. Później go odczytam. No piękny strzał Bajera. Piękny. No jest dzisiaj na wykopach pierwsza monetka. Nie na wykopkach, tylko na wykopach. Na tych wykopach tutaj. A to chyba będzie pół kopiejki. Albo dzienieszka. Po parunastu minutach taki wycieruch wyszedł. Nieczytelny. Ale monetka z rantem, czyli prawdopodobnie już dwudziesty wiek.
Szkoda, że takie stany tutaj wychodzą, no ale to takie, powiem wam, tereny torfowe, które no, nie sprzyjają monetkom. Dobra, do następnego dołka. Gdzie te srebro, gdzie te złoto? O, to jest pytanie. No niestety. Takie wycieruszki wychodzą. To pewnie jakieś międzywojnie. Jeszcze jeden wycieruszek. A to wygląda mi na pół kopiejki. Stan taki jak widać, czyli tragiczny. Bardziej twardy jak stonka, nie poddaje się.
Puszka, kurwa, od piwa.
Jak będziesz tak kopał głębokie doły, to do Chińczyków się dokopiesz. Coś tam jest.
Puszka.
Puszka? O, no niestety. Dobra, jak nic nie znajdziemy, spotykamy się na podsumowaniu. No i koniec na dzisiaj poszukiwań. Co muszę wam powiedzieć, że ilościowo no jest dużo tego, ale jakościowo nie za bardzo. Dzisiaj wracamy bez sreberka niestety. Zaczynamy od fantów Sergiego. Ile? osiem, dziewięć boratynek. osiem boratynek. Tak jak widać. Jakiś pierścioneczek chyba. Prawdopodobnie grosz polski. Żeby było lepiej widać w słoneczku. Tak, tak. Dobra, coś tu chyba widać. A to co to? Solid.
Mm.
Jeden solid. Nie wiem. O, teraz dobrze widać. Nie wiem, to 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 jakaś od krowy, konina, ozdoba. Nie mam pojęcia, co to było. Jakiś tam lew. Gdzie jesteś, lwie? Tutaj. No. Cień rzucany, nie widać. O, teraz widać ładnie. Dobra. I kawałek zegarka. <laughs> Dobra, czas na moje fanciory. Dziewięć boratynek. Grosz Stanisław August Poniatowski. No ten grosz pruski. Stan wycieruchowy, jakiś tam naparstek. dwa pięćdziesiąt współczesne na browara. No i ten żołnierz na koniu. Guziory, z tym, że proszę, te dwa są zarąbiste. Odnośnie tego guzika, to mam prośbę, piszcie w komentarzach, jaki to guzik. Wiem, że jakiś szlachecki, ale jaki konkretnie, nie mam pojęcia, nie znam się za bardzo, więc piszcie w komentarzach. No to jest fajny Guzior rosyjski, jakieś tam wycieruchy i pierścioneczek odpustowy. Dobra, na dzisiaj tyle. Łapka do góry, subskrybujcie. No i bądźcie zdrowi, nie chorujcie.